Hej, hej! Kontynuujemy tematy związane z serialem Obi-Wan Kenobi. Wam też uśmiechnęła się buźka, kiedy w drugim odcinku serialu zobaczyliśmy zbierającego datki, żeby nie powiedzieć żebrającego klona. Też jesteście ciekawi, co o nim wiemy? No to zapraszam na film. Zacznijmy od tego, że tak, to było cameo aktora Tamuery Morrisona, czyli aktora, który użyczył twarzy klonom w Ataku Klonów, a także był Jango Fettem w Ataku Klonów i Bobą Fettem w serialach Mandalorian i Book of Boba Fett. Po kolorach jego zbroi, jakie widzimy w tej jednej krótkiej scenie, to ten starszy klon należy do Legionu, czy należał do Legionu 501. Założę się, że wielu z was miało łezkę wokół w tym momencie, no bo klon wtedy 10 lat po epizodzie trzecim, kiedy dzieje się akcja Kenobiego, miałby pewnie około 50 lat. Pamiętajcie o przyspieszonym starzeniu się, no i to zawsze ciekawie zobaczyć taką znaną buźkę, zwłaszcza że przez Atak Klonów film i przez serial Clone Wars, no to żeśmy się na te klony jednak napatrzyli. Spojrzenie, jakie wymienili obaj panowie, sugeruje, że poznali się nawzajem. Znaczy Obi-Wan na pewno rozpoznał klona po charakterystycznym malowaniu zbroi. Jest też spora szansa, że i klon rozpoznał Kenobiego, no bo w końcu ten oddział Wielkiej Armii Republiki niejednokrotnie walczył u boku Anakina i Obi-Wana właśnie. Obi-Wan się nie odezwał do niego, bo ostatni raz, kiedy Kenobi widział klona, no to był to Cody, który znienacka otworzył do niego ogień z działa, a potem Kenobi wraz z Yodą zabijali członków właśnie 501 Legionu, przedzierając się do świątyni Jedi. No nie dziwię się, że Kenobi zachował tutaj rezerwę. Tutaj historia zaczyna nam się komplikować, bo jeśli był to klon z działającym chipem inhibicyjnym i rozpoznałby Kenobiego jako Jedi, to czułby ogromną chęć zgładzenia znienawidzonego, że tak powiem, rycerza Jedi. Pokazuje nam to wszak serial Bad Batch o początkach Imperium. Kiedy klony rozpoznawały Jedi, to po prostu atakowały. Skoro zatem klon nie zaatakował, to możliwości są według mnie trzy. Po pierwsze, mógł nie poznać, że ma przed sobą Kenobiego, ale to wydaje mi się, tak jak mówiłem, mało prawdopodobne. Może też, no to nie był klon z 501 Legionu. Może dostał tę zbroję od kogoś lub komuś zabrał. Możliwe też, że trafił do 501 w wyniku, nie wiem, przeniesienia, na przykład w celu uzupełnienia strat tuż po rozkazie 66 i wydarzeniach pokazanych w epizodzie trzecim. Klonów było wiele. W takim wypadku miał pełne prawo nie poznać Obi-Wana, ale to także wydaje mi się mało prawdopodobne. Twórcy serialu nie po to zrobili takie cameo w zbroi dokładnie z takim malowaniem, aby okazało się to nic nieznaczące.
Scena też wyraźnie pokazuje, że panowie łapią się wzrokiem i najwyraźniej poznają się. Opcja druga jest już bardziej prawdopodobna. Otóż może jest to jeden z klonów, któremu chip nie działa lub został usunięty. Wiecie, jak Gregor, Wolf albo Rex, być może Kenobi spostrzegł jakieś mgnienie, które pozwoliło mu rozpoznać znanego przyjaciela, jakim był na przykład Rex spośród niby identycznych klonów. Przecież widzieliśmy Rexa w Bad Batch i widzieliśmy w Rebeliantach. Na razie jednak nie wiemy, co robił pomiędzy tymi serialami. W końcu to niemal 20 lat. Może miał etap w życiu, kiedy żebrał na planecie daiyu. Nie twierdzę, że to był Rex, ten konkretnie pokazany w serialu, no bo raczej nie był, bo to by nam wprowadzili jakoś mocniej tak znaną postać. Ale no wiecie, zrozumcie, pokazuje pewien mechanizm. Szczerze mówiąc, kiedy twórcy serialu pokazali nam tę scenę, byłem absolutnie przekonany, że w dalszej części serialu panowie spotkają się ponownie i klon żebrak pomoże byłemu Jedi w walce albo w ucieczce z planety. No cóż, pewnie klon pojawi się w drugim sezonie, wiecie, jak u Hitchcocka. Jeśli na początku pokazuje się dubeltówkę wiszącą nad kominkiem, to można być pewnym, że ta dubeltówka wystrzeli. Trzecia możliwość jest taka, i jest to już zupełnie moja teoria, że po pewnym czasie chipy po prostu przestawały działać. Chip przestał działać, klon zdał sobie sprawę, jakich strasznych rzeczy się dopuścił, mordował Jedi, a Imperium no też mu raczej nie pomagało, a raczej, jak widzimy w serialu Bad Batch, szybko zastępowało klony szturmowcami. I PTSD gotowe. Klon był niczym innym jak żywym droidem bojowym, dodatkowo ogłupionym przez chip inhibicyjny. Jak widzimy w innych animacjach Star Wars, niektóre klony sobie radziły i były w stanie po zakończeniu służby wojskowej funkcjonować i zakładać rodziny. Inne znajdowały sobie robotę w szeregach Imperium, na przykład, no nie wiem, szkoląc szturmowców. Jeszcze inne z ostrym syndromem stresu pourazowego i często kalecy, no, lądowali na ulicy. Założę się, że żebrający klon na planecie daiyu, pomimo tego, że wywołał zdziwienie u Kenobiego, nie byłby niczym dziwnym na wielu innych planetach. W końcu Wielka Armia Republiki to było kilka milionów klonów i te kilka milionów klonów po wojnie, oczywiście te, które nie zginęły, no coś się z nimi musiało stać. Tak sobie teraz myślę, że to jest jednak straszne, jaki los spotkał tysiące klonów po wojnie. Kiedyś zrobię materiał o tym, co działo się z klonami niezdatnymi, że tak powiem, do dalszej walki, ale na taki materiał musicie jeszcze chwilę poczekać. Jako ciekawostkę na koniec dodam, że to niewielkie cameo jest ważne nie tylko ze względu na Tamuerę Morrisona. Szykując ten odcinek, wyczytałem gdzieś, że kostium Tamuery w tej scenie to pierwsza, podkreślam, pierwsza fizyczna zbroja klona, jaka w ogóle powstała. Tak, dobrze słyszycie, nie było do tej pory na potrzeby epizodu drugiego i trzeciego stworzonej żadnej, że tak powiem, realnej zbroi. Wszystkie klony były generowane komputerowo. Dajcie znać w komentarzu koniecznie, jak zareagowaliście na widok starego znajomego, klona z 501 Legionu w Kenobim. Czy też, tak jak ja, myśleliście, że dalej w serialu jego obecność będzie większa? Zostawcie subika na kanale i pamiętajcie, żeby się często uśmiechać, a wtedy moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.